Wow. Kurwa. <laughs> Trzeba go w miarę szybko najechać, nie? To co?
Lecimy, zobaczyć co to jest.
No to jastrząb. Nowa trasa na Rychlebach.
I główne danie tego odcinka, który będzie zarazem ostatnim z serii o rychlebskich ścieżkach. Z tej strony Mieszko i witajcie na Enduro Sztambuchu. Jastrząb jest relatywnie świeżą trasą, została oddana do użytku w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ma ona nieco ponad półtorej kilometra długości oraz jest najeżona mnóstwem technicznych przeszkód.
Wow. Dobra, podpóreczka.
Znajdziemy tu ogromną ilość skini, a także bardzo ostrych, sprawiających wręcz wrażenie pionowych rollerów. Więc jeżeli mamy pokrótce za sobą opis Jastrzębia, zapraszam na film z przejazdu.
Fajne! Aha, okej. Uhu. <laughs> Nie odjeżdżajcie od siebie. Aha. Jechaliście? Dobra, ja pierdolę. Mam złe wspomnienia z czymś takim.
Trzeba było mówić, że na pełnej napierdalamy.
Kręcisz?
Co? Konrad. Wow. Skini? A! A! Oj. Oj. A.
Dobra tu jest.
No za szybko w to wjechałem, kurde. O Jezu, moje żebra. Olga, nie straszy. Dobra to jest, dobra. Chyba najfajniejsza z tych czarnych, w sensie nie jest jakaś taka...
No wielbłąd i to to jest sztos sztosu. Spokojnie, spokojnie. I jeszcze nie wszystko.
Fajne, są takie techniczne, tylko też nie takie by do dupca, tylko właśnie techniczne, techniczne. Piwo. Ja chcę piwa potem. Dużo piwa. I jedzenie jakieś.
Zatrzymywał przed tymi czachami.
Oho.
Eee, spoko. Tylko trzeba trafić, jest, jest stromszy niż ta pierwsza.
Gdzie jest chicken?
Mi się wydaje, że nie jest to jakieś chyba trudne mega, nie?
Ale... Nie, ale wiesz co, powinieneś sobie podejść i sprawdzić, no.
Powoli dojeżdżamy do głównej przeszkody Jastrzębia, jaką jest bardzo długie skini wśród mokradeł, poprzedzone sekcjami z kamiennymi kładkami oraz northshore'ami.
O kurwości. <laughs> No, no.
Ale jak zobaczycie, nie obyło się bez przygód.
Kurwa.
Całyś?
Walnąłem w głowę.
Gleba!
W pierwszej chwili przestraszyłem się, że Mateuszowi naprawdę mogło stać się coś poważnego, bo no nie wyglądała ta gleba za ciekawie. Na szczęście skończyło się tylko na złamanym daszku kasku.
Jeszcze nic nie czuję. Ach.
Twarz? Cała. Złamałeś tylko daszek.
Bolała.
Dobrze, że nie lagi.
Cała akcja siadła mi porządnie na beret i patrząc na to, że jeszcze dzień wcześniej rozwaliłem w zasadzie kask, uderzając nim o ziemię, zrezygnowałem z próby przejechania tego fragmentu naraz.
Wow. Kurwa. <laughs> Trzeba go w miarę szybko najechać, nie?
I GoPro padło, nie mam już baterii.
Jak coś, to chyba mam jakąś taką w miarę.
Dobra, jutro nagram.
Kurwa.
Dobra, nie?
Nie, nie, nie myśl głową, bo widzę, że się blokujesz głową.
Nie, nie chodzi o to. Zacząłem patrzeć pod koło, wiesz?
Nie patrz pod koło.
A chcę patrzeć tam. <laughs> Wiesz, nie jest jakoś strasznie...
Jak tam, Mateusz? Dajesz Mieszka, czy ją omijasz?
Próbuję.
To próbuj. Jak coś, to pamiętaj, ewakuuj się.
Nie ma po co.
Dobrze!
<laughs> Za wolno. Oh.
Ja nie, nie tam jechałem. Nie tam.
Dobrze, okej.
Podsumowując, Jastrząb no naprawdę mega mi się podobał i chyba wywarł najlepsze wrażenie. Zresztą nie tylko na mnie, ale i na reszcie moich znajomych, z którymi byłem na wyjeździe. Trasa jest niesamowicie dopracowana w każdym szczególe, także no mam nadzieję, że w tym roku wrócę tam po więcej. To by było na tyle, jeżeli chodzi o Jastrzębia, jak i Rychleby. Mam nadzieję, że cała czeska seria się Wam podobała, a jeżeli macie jakieś uwagi, to zapraszam do podzielenia się nimi w komentarzach. Trzymajcie się, cześć!